Witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale z gry LEGO Piraci z Karaibów. W dzisiejszym odcinku spróbujemy przejść sobie um, tutaj o bądź klawiatura mi się zacięła. No tak. To faktycznie jest problem. Później trzeba będzie wycinać, matko. No, w każdym bądź razie będę chciał przejść tortugę w trybie dowolnym, tylko nie wiem, czy to ma sens w momencie, w którym ta klawiatura no, za bardzo nie działa. O. Może... Zapomniałem. A, bo to się strzałkami robiło chyba. Dobra. I tryb y, fabularny. Nie, tryb dowolny, dobra. Tryb dowolny. Ym... No. Tutaj dzisiaj wyjątkowo bez dinozaura. No i to jest, jest w sumie jeden z ostatnich odcinków z tej gry. Ym, dobra, teraz tak. Ja dawno nie grałem w tą grę. Mm. O. Aha, bo teraz tam mi klawiatura chyba zacięło. A nie, dobra. Ja nie ogarniam, jak gram strzałkami, nie gram strzałkami. Teraz będzie na pewno trudniej, bo będę grał literkami, nie strzałkami. Ja dawno w tej grę nie grałem, tak naprawdę odkąd odstawiliśmy z dinozaurem, znaczy w zasadzie odkąd nagraliśmy ostatni odcinek z tej gry, jakiś miesiąc temu albo dawniej, to tej gry nie ruszałem. A więc trochę mi się pozapominało całe sterowanie. O matko. No i jest to już chyba ostatni odcinek, tak sobie myślę, że w sumie więcej już nie będziemy z tej gry nagrywać. Mam jeszcze inną grę LEGO do nagrania, więc myślę, że po tym odcinku już nic więcej tutaj robić z tym nie będziemy. No bo po co tak na dobrą sprawę?
Dobra. Ym, jak tu się ciągnęło? Nie, to może... Tak, k, dobra. Muszę, muszę sobie koniecznie to całe sterowanie przypomnieć, bo no bez tego ani rusz. Jest tak. Którym tu się przyciskiem trzymało, aby te... Może tym będę grał. Będzie łatwiej. O. Teraz tak. Mm, mamy tą postać odblokowaną, to jest dosyć ważne. Mm. W dalszej części filmu się dowiecie czemu. Tutaj nie będę zdradzał. Chodźmy zatem dalej. Tu, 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 tu. No dobra, to sobie jeszcze poniszczymy. I mówiąc, że mam y, inne gry LEGO, to mam jeszcze całe dwie. Więc jeszcze trochę nas czeka. Nie wiem, kiedy zabiorę się do, za nagrywanie tych gier. Z jednej cały gameplay będzie na pewno, z drugiej nie wiem. Szczerze mówiąc. To może w jakiejś tej ankiecie się zapytam. Ale to dopiero skończymy te serie, które teraz mamy wszystkie, czyli Chivalry, Kozaków, Piratów już kończymy. Mm. Co tam jeszcze? Minecraft, Minecraft Adventure Craft no się szybko nie skończy. Yy, na pewno tego House Flipper jeszcze, ale on też się raczej szybko, ta gra też się szybko nie skończy. O, tam coś jest, poczekajcie. My mamy gdzieś tego. O! Panie, gdzie ja trafiłem? Gdzie ja tutaj trafiłem? Gdzie tu są takie rzeczy? No dobra, to trochę do robienia jeszcze jest.
To jest coś, czego zniszczyć nie można. Tu mamy łopatę, to weźmiemy, bo ona się tu przyda. O, tutaj jeszcze trzeba wykopać. I tu. Mhm. Dobra. Um, to trzeba porozwalać tam. Dobra. No i pięknie, no i mamy. Teraz tak. To w sumie nie wiem, co z tym mam zrobić. Tu się coś jeszcze zniszczy. Tam są pochodnie, chyba ich nie mogę wziąć. Bo tu mamy coś takiego. I z tego, co ja pamiętam, to coś bardzo nie lubiło światła. O właśnie. To coś bardzo nie lubiło światła. Dobra, teraz to bierzemy i idziemy, stawiamy to tutaj. Numer pięć. Dobra, wskakujemy i strzelamy, jak kumam. Jak tu się strzela? Piątką nie. A jedynką, dobra. Może być trudniejsze niż się wydaje. O panie. Ja tego nie trafię wszystkiego. Ale przynajmniej jedno chciałbym. A, dobra, trudno. Nie chce mi się tutaj nad tym użerać. Tak do końca. Trzeba uważać, bo później będzie. Mm, tutaj tylko za pomocą podwójnego skoku doskoczymy. O właśnie. Pani, złaź stąd. O kurczę, pani. To jeszcze tu rozwalamy. Też mamy pięknie. To będziemy potrzebowali tego Martiego. Tu się nic nie schowało, niestety nie.
No. Tego się chyba nie da zniszczyć. O, udało się jedno trafić. Tym będzie łatwiej. Chyba już wszędzie tam trafiliśmy, tak mi się coś wydaje. Pięknie. Trafione. Jeszcze muszę jeszcze raz to trafić? Nie. No nie wiem, co mi to dało. Dobra, zamieniamy się w tego pana Rzemyka i spadamy stąd. Gdzie on był? <laughs> Tutaj. Dobra. Jedziemy. Wracamy. Jeszcze trochę do zwiedzenia tej mamy na tej tortudze. To jest taka coś tam na kraby. Jakaś pułapka, hehe. Panie, wyskakuj z tej wody. No co za matołek. Dobra. Tak będzie prościej, po prostu wyjdziemy i go przyteleportuję. No. Idziemy. No i tutaj w sumie standardowo trzeba wziąć pochodnie. No i pięknie. Zebrać pieniążki. Cudownie. No i pięknie tu zbieramy, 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 zbieramy. Dobra, pięknie.
Dobra, pięknie, troszeczkę do poniszczenia będzie. Flaga. Pięknie. Kurczę, panie gips. Jedno mamy. Teraz trzeba drugie. Pięknie. No i jabłko. Bierzemy. Koniu, masz. Pięknie, jeszcze więcej pieniążków. Dobra, tu jeszcze trochę do roboty jest. Panie, niech pan tu trochę bliżej podejdzie. O. Ciebie tu potrzebuję, żebyś to mi to to otworzył. Aha, potrzebuję pochodni. Dobra. Jedno pochodnie tu. O, tu coś widziałem. Dokładnie, było. Pieniążki tutaj w LEGO warto zawsze sprawdzać, bo oni tak lubią ukrywać. Tam, gdzie nasza kamera tego już za bardzo nie widzi.
Niech to sobie tam wybucha. Tu coś jeszcze widziałem. Właśnie to jest jakieś roślinki do poniszczenia. Oczywiście nie będziemy niszczyli dosłownie wszystkiego tak na sto procent, bo no, ten odcinek trochę by zajął. Część też było widać już na odcinkach. E, właśnie stąd. Więc tylko te nowe rzeczy. To możemy tego Martiego pięknie, o, bum. Dobra, myślę, że to czas. Zamienimy się w Jacka. Weźmiemy pochodnie. No i pójdziemy tutaj. Dobra, to niech tam wybucha. No i pięknie. A tylko zbiorę monetkę. Dobra, się trochę wróciłem, bo tu jest jeszcze jedna taka ważna rzecz. Tu też jest oczywiście monetka, dobra, pięknie. Idziemy. Panie, ty tam na tej linie sieć. Ja tu pozbieram pieniążki. Możemy wracać na górę. Dobra, wracamy na górę. Pięknie. Panie, przesuń się. A tym sobie stąd wyjdziemy w tak zwanym międzyczasie. O, tutaj można poniszczyć. Dobra. Tu nic nie ma. Pięknie wychodzimy.
O, sorka. Um, Aha, tak. No i poniszczone. Wychodzimy tą. Mamy całą karczmę do niczego. Najlepiej będzie zamienić jakąś panią, ponieważ panie wyżej skaczą. Ale znaczy najpierw porozwalamy tutaj jeszcze ile rzeczy. A to jeszcze trzeba będzie pana Gipsa się zamienić. Zostaw mnie. Żeby wiadomo naprawić tam ten mechanizm. Dobrze, pięknie, tu też się poniszczy. Mam nadzieję, że bez większych problemów uda mi się tam wskoczyć. To nie będę tu niszczył tego wszystkiego, bo trochę mi się nie chce i no cóż. Ten odcinek to w sumie mógłbym na live'a bardziej zostawić, coś takiego. A tak, robimy to jak najszybciej, pokażę wszystko, co chciałem tu pokazać. I myślę, że się pożegnamy z tą grą. I ogólnie z tym odcinkiem, hehe. Jak ktoś chciałby wszystko na sto procent, to powinien sobie grę kupić, hehe. Pewnie to tacy na YouTubie, co zrobili tę grę na sto procent. Można pewnie takich znaleźć. Na pewno. Dobra. Ach, ten stresujący moment w tej grze, czy nie wiesz, nie wiesz, czy doskoczysz, czy nie. Jeszcze chwila, tu jeszcze. A, super! No właśnie, tu jest jeszcze ta monetka. No więc dobra, lecimy.
Tam na końcu, na tym ostatnim żyrandolu są dwie monetki, nie jedna. A więc się wracamy. No właśnie. Dobrze przeczuwałem. Czy coś tu ukryli? Nic. Nic tu dla mnie nie ukryli. Dobra, tu. Marty. Pięknie. Co tu ukryli? Łopanie, jakie cenne rzeczy. To będziemy potrzebowali silnej postaci. No weźmy sobie tego z czwartej części. On jest silną postacią. Pięknie, wychodzimy. Zebraliśmy tą monetkę, teraz zamieniamy się w Martiego. Cyk, cyk, cyk. Dobra, to jeszcze wrócimy. Chociaż nie, to my teraz możemy to zrobić, będzie łatwiej. Tam jeszcze jakoś można wejść. No dobra, to, to, to też w tym odcinku jeszcze tam pójdziemy. Pięknie. To jeszcze na dach można wejść, więc też wejdziemy oczywiście. Też są cenne rzeczy. No to oczywiście wiem, że mógłbym niszczyć więcej rzeczy i w ogóle, ale... Ale nie chcę. Dobra. Idziemy tu. Dobra, tych się tu już pozbędziemy. Ta pani tu zaś jakiś klejnot chciała. O właśnie ten. Wtedy się powinny te drzwi otworzyć. Masz, proszę bardzo. A. To niezły atak. Zostaw go. Dobra, idziemy. No, to tu możemy już zejść. To bierzemy.
No i to wiadomo, to jest pan Gi, nie, to nie jest pan Gibbs, tylko pan Cotton, tam jest pan Gibbs, więc idziemy w miejsce, w którym jeszcze nie byliśmy, mianowicie tutaj. Chociaż nie. Tam pójdziemy, ale jeszcze najpierw mm, mówiłem, że ten, ta postać też będzie tutaj istotna, więc idziemy. O właśnie, tutaj taki migające coś jest. I to jest ważne, żeby ta postać. Czy mogłaby być jeszcze syrena? Pan śpiewa. E, nie, to... Nie, to nie ten, to nie ten ziomek. Jakbym ten, gdzie był ten śpiewak, może go nie mamy. To wtedy mój plan troszeczkę nie zadziała. Syrena by wystarczyła. Tu jest syrena, dobra, widzę. O właśnie. O to chodziło. No i dziękuję, to już nic więcej mieć nie muszę. Wychodzimy. Bierzemy sobie kogoś. Barbusa. Barbossa już niech będzie. Barbussa. No i jesteśmy. I to jest już tak naprawdę chyba ostatnie miejsce, do którego można się jeszcze udać. W którym nie byliśmy na żadnym z filmów. No jest prawdziwy pirat. No, się w psa zamieniłem. Weźmy Jacka. Jeszcze niżej zejść oczywiście można. Dobrze, pięknie, hop. Hop. Tu jeszcze palma jest, więc też wejdziemy i zbierzemy to, co się da. Dobra, jeszcze tym tu wejdziemy, żeby mi ekran tak nie dzieliło na parę części. Pięknie, mamy też mini zestaw.
No i <clears throat> monetę także już żeśmy zdobyli, więc możemy stąd wyjść, już nic więcej nie ma. No i tak naprawdę tak się prezentuje cała tortuga. Tu nic w sumie więcej nie ma. Ja dziękuję za oglądanie. Widzimy się w kolejnym filmie na moim kanale. No i cóż, czołem. A jeszcze tylko sprawdzimy, ile w sumie zarobiłem. Zapisz i wyjdź. To, to na samej tortudze, nie? Też zwróćcie uwagę na to, że nie zbierałem dokładnie wszystkich pieniążków, które można było. Tam jeszcze niestety ileś jeszcze rzeczy można było zdobyć. Więc no jakby poszukać, pewnie ileś jeszcze rzeczy znaleźć tam można. Ale to prędzej sam to zrobię, gdyż jeśli chodzi o tą serię, to jest to już ostatni odcinek i tak na tym kanale raczej nigdy więcej się już nie pojawi, chyba że na jakimś live'ie po prostu sobie będę grał, ale wątpię. Ale chyba po prostu uważam, że już tu trochę nie ma co pokazywać. Zatem ja dziękuję za oglądanie. No i za to, że udało się przejść całą tą grę na kanale. Czołem.